Już jestem, kochani. Świeczka nie ta, bo znalazłam jeszcze jedną lekko nadpaloną. Bo poszłam tam do pokoju. Przesyłają się filmy jeszcze. No dobrze. Zobaczmy, co ja tu jeszcze wygrzebię na dzisiaj. Póki jest czas, a resztę skończę jutro czy pojutrze. Tak założyłam, że tak ma po prostu tak zwanie być. Ryby. Ryby. No dobrze. Czytanie dla rybek. Zobaczę, która to jest to godzina. Ryby. Co z tego, że człowiek sobie założy jakieś tam techniczne ułożenia, że w tej chwili filmy tak się przesyłają, że nie mogę zacząć nagrywać, póki się dobrze nie prześlą i czasami, przepraszam uprzejmie, nie przerenderują. Eee, skoro technika nas ogranicza. No dobrze, ryby. Dokąd ryby zmierzają w marcu? Dokąd je popycha? O, już fajnie wygląda, <laughs> co? W jakim kierunku iść? Co pomaga? Główna energia, która będzie tak jakby aktywna, pracująca. Wow. Aha. Mhm. Co wyhamować, wyłożyć? Mhm. Za czym podążać? I dlaczego tego doświadczamy? Karta spod spodu. Mhm. Nie przyzwyczaiłam się jeszcze tego kręcić tutaj i przy tym telefonie. No dobrze. Kręcenie przy dużym stole, w pokoju dużym, tu jest wygoda super, ale tam ma fajniejszą opcję, bo nie muszę tych filmików przerabiać. Mogłabym od razu, jeśli nie tnę, to na YouTube wrzucać. No ale dobrze. Mhm. Dobrze. Podpowiedź od duszy dla ryb. O. Dziedzina życia, w której będziecie doświadczać. Król buław. Ech.
Ryby są bardzo ciekawą energią, czyli tutaj jako ten sygnifikator też, tak? Rybi. Jeśli chodzi o to po prostu zapytanie. To są wszelcy specjaliści, można byłoby powiedzieć, czy ludzie fajnie, dobrze, zdrowo układający się w pewnym temacie, w pewnym środowisku, czyli generalnie dacie im pole, dacie im jakieś środowisko też, tak? Które godne, zgodne jest jak jakby z ich duszą, z ich podstawą też, tak? To one po prostu są w stanie znaleźć po prostu wszystko. No gorzej jak coś zakłóca i nigdy ryby nie zajmują się, źle się dzieje wtedy, kiedy to środowisko bardzo szybko wyczyszczają też tak jakby swoje środowisko, uruchamiają takie opcje, ale też w swoim środowisku czują się po prostu tak zwanie, no pozwólcie, że klaknę, kliknę, klaknę, kliknę w YouTube'a, żeby zobaczyć, yy, czy filmiki się przesyłają też, tak, i na jakim etapie to jest. O. No jeden przesłało cały, jeden jest na osiemdziesiąt cztery, jeden na siedemdziesiąt jeden. Zobaczymy, <clears throat> jak to wszystko wyjdzie. Cóż chciałabym yy, powiedzieć, jeśli chodzi właśnie tutaj o yy, ten, o ryby jeszcze. I ryby w jakiś tam sposób w świecie, który jest dla nich znany, w którym czują się po prostu bezpiecznie, na którym panują albo pomoże im się panować. Zobaczcie, nie bez kozery ryby są tym symbolem szczęścia też, tak? A to złota rybka, a to jakiś tam karpie, szczególnie w tej opcji e, mm, feng shui też, tak? Czyli to jest tak jakby ta kultura wschodu, ale jest tak zwanie, no Chiny, tak? Stare, stare, y, mm, stare Chiny też, tak? Stare energie. Teraz się budzą i te stare chińskie energie się bardzo mocno po prostu tak zwanie budzą. Ponieważ generalnie bardzo wiele wynalazków, wiele opcji powstało w ogóle kiedyś w, w tych, w Chinach też, tak? Ale w tych starych po prostu jakby Chinach, no to jakieś fajne, ładne słowo jest takie, w starochińskich tak jakby tych klimatach. Później jakby jeszcze poszło na świat, świat to zaabsorbował i teraz się dziwią, że Chińczycy w jakiś tam sposób wszystko odtwarzają w jakiś tam sposób też, tak? Bo wiele rzeczy, które wyszły stamtąd, zapomniane, ludzie nie powiedzieli, źle też traktowali też tak jakby, jeśli interesujecie się trochę też historią tych po prostu tak zwani ludzi, zajumali im, jak to się mówi, ich pomysły różnego rodzaju, czy wynalazki, schrzanili, czy coś zrobili, no i teraz oni robią w trzech czy czterech jakościach, bo chcą tak jakby kolektywnie, narodowo odzyskać pewną pierwotność, a będą szły i to jest tak jakby ten przykład kolektywu jest tak jakby, jakby dla u ryb bardzo mocno aktywny, że chcą uaktywnić pewnego rodzaju prawdę, tak? Pewnego rodzaju odkryć, tak jakby, żeby pływać właśnie jak ryba w wodzie, tak się mówi też, tak, czyli poruszać się po swoim terytorium, czy yy, przestrzeni, no co, co jakbyśmy tego nie określili też, tak? Znać ją tak zwanie dobrze i o, wtedy tak zwanie, jeśli mają wszystko to, co potrzeba, są geniuszami, tak? Dla siebie, dla innych, tak? Potrafią po prostu przyjąć, ale one muszą, nie wolno stwarzać jakiegoś pewnego zagrożenia albo zanieczyszczyć ich środowiska, bo ich percepcja i wszystko to, co są w stanie dać sobie i innym, no to wszystko niestety po prostu tak zwanie mm, karie, karleje. Ta energia gdzieś jest gdzie indziej ukierunkowana. I teraz znowu, tak jak te Chiny, można powiedzieć, chcą odzyskać tak jakby i u nich na pewno będzie się rodziła teraz, patrząc, bo ostatnio też tymi dużymi arkanami, kto gdzie jest, w którym miejscu świadomości też, tak, to pokazała mi się opcja, że tak jakby właśnie tam w tym kraju jest opcja od obudzenia w sobie na nowo pewnej wynalazczości też, tak, pewnych innowacji, tak, pewnych nowości, takie, które będą, będą służyły, bo oni zawsze, nie zawsze warunki mają. No ludzie do takiego, jak dzisiaj się mówi, że o, to już są bogaty kraj, ludzie inaczej żyją, wręcz po prostu łoch, zachwyt bierze nad tym, jak oni żyją. Są też takie jakby, no ale już nie żyje się tak, jak kiedyś pokazywano, to ci ludzie pracują, ale oni pracują w swoim systemie, tak jak pewne rzeczy, no patologie zawsze wszędzie są, ale to już wychodzi też tak jakby z tego wszystkiego na prostą. I, i te warunki też, tak jakby, żeby nie zmieniać teraz tych warunków, czyli utrzymać opcję pewnego poziomu życia ludzi i znowu, żeby wejść w tą opcję, <clears throat> żeby budziły się tak zwane nowości na świat, które mogłyby iść, tak? Nie, bardziej tego nie wytłumaczę. I tak samo ryby funkcjonują, tak? O. Że one, żeby się rozwijać i funkcjonować, no to ktoś musi nauczyć pływać, żeby tam być, tak? No bo albo to nie jest kwestia ich chęci, niechęci, tylko ich być albo nie być, no bo one albo będą, tak zwanie, dadzą radę funkcjonować, a z drugiej strony, no to nie, nie dadzą rady bez wody funkcjonować, tak? Albo się podgrzeje za dużo, tak? O. Więc jeżeli chcecie coś, to trzeba tak jakby zadbać też tak jakby o ryby i mm, nie wolno zakłócać tak jakby ich środowiska i robić żadnych eksperymentów, tak? O. Jeśli chodzi tak jakby o ten po prostu znak. To są w pewnych rzeczach sprawdzalnych też, tak? To one są tak jakby trzymają to wszystko, co z dalekiej przeszłości się sprawdziło, jest jakąś podstawą, jakimś szkieletem też, tak? O. Ryby mają bardzo dobrą pamięć, tak? O, pewną. Bardzo dużą, też tak jakby pewną percepcję tego, co jest dobrem i złem. I mi i dla ryb nikt nie wmówi, tak? Tego, że nie ma czegoś takiego jak dobro i zło, tak? Na pewnym poziomie, no relatywnie trochę tak, bo wszystko w końcu dobrze się ułoży, ale na tą chwilę tu i teraz, no jak ktoś was, nie wiem, pobije, no to wiecie, że to jest zło, a nie... Można rozumieć, że to karma, nie karma, ale to nie było dobre, bo nie musiało się wydarzyć. Bardziej nie wytłumaczę. I to jest właśnie coś takiego. One mają pewien po prostu kontre, kon, konkret, ponieważ to jest ich być albo nie być, tak? Ale o tym już kiedyś w którymś mówiłam. Jednym też z takim znaku, bo w niektórych znakach mówiłam więcej też, tak? I ryby akurat są tym sygnifikatorem i ten aspekt pewnej czystości przestrzeni jakby, bezpieczeństwa i dobrego czucia się w własnej przestrzeni tu jest aktywny, tak? I przez dziesiątkę kielichów, i przez tego króla buławowego, Jeszcze sąd Boży, tak? To tutaj ten, ten aspekt rybi jest tutaj bardzo aktywny. Trójka kielichów, znowu jest takie działania i, i, i energia mówi tak dla ryb. Jest czas trochę takiego odpoczynku. Świat i ludzie nie są do końca gotowi na przyjęcie tego, co po prostu tak zwanie dla nich macie. To jest taka pierwsza rzecz, która tu po prostu tak zwanie przybija. Podpowiedź od duszy jest tak, funkcjonuj trochę jedną nogą tu, a drugą tu. To dla ryb jest nie do końca fajne, nie do końca, bo ryby doświadczają często jakichś skrajności pewnych, tak? Ale muszą zawsze i mieć ten swój bezpieczny świat rybi. Tą czystą, przejrzystą, klarowną po prostu wodę z taką biochemią, fizyką też, tak? Która jest tak zwanie, pozwala im po prostu tak zwanie żyć, realizować się, zachować po prostu to, co po prostu przy nich jest. I że trzymają się swoich zasad, mało kiedy zmieniają pewne opcje i przyzwyczajenia też, tak, czy z tą wodę przystosowują się, to one mm, są bardzo po prostu ostrożne. Tak? I temu one, i dużo rzeczy im wychodzi w życiu. O. Yy. Nie dają się ludziom też tak jakby zmieniać. Tak jak tutaj generalnie pokazuję, co działa energia kolektywna, która będzie chciała, widząc wasze sukcesy, też tak, nowy pomysł, a tu idę ku nowemu, tak? I to jest coś takiego. Mam, no, macie nowe pomysły też, tak? Macie nową ideę jakoś w tym miesiącu, tak? Zastanawiacie się, o, że to jest fajne, bliskie, dobrze to czuję, dobre w tym, że w tym środowisku się czuję też, tak? Daje mi to dużo zadowolenia tak? I widzę też, tak? Że może się spotkać, że ktoś powiedzą, no dobrze, tak to robisz, to też jest energia kolektywna dzisiejszych czasów, a w zasadzie w każdych czasach, to jest każdy chce coś polepszyć. Niektóre rzeczy, jeśli chodzi o rzeczy stricte, to się polepszają, ale o pewne narzędzia, zwłaszcza nie do końca takie materialne, to ludziom bardzo ciężko jest się po prostu dzisiaj przystosować tak jakby do tego. Mają tendencję do niszczenia, zwłaszcza do upraszczania, do ponoszenia mniejszych kosztów, więc jakość bardzo mocno upadła. Tu się kłaniam któremuś znakowi, który wcześniej już przeczytałam, tak? I że tutaj tak jakby ta jakość po prostu jest, no, mm, jest z nią po prostu tak zwanie kiepsko. O. Cóż jeszcze chciałoby się tutaj do tego po prostu dopowiedzieć? I to jest coś takiego, no właśnie w tej, teraz mam taką ideę pokazania wam, ludziom, um, czyli ktoś zechce tego słychać właśnie w tych swoich um, filmikach, taka faza jest, żeby pokazać to, co nie działa na naszą energię, czyli co ma polepszyć tą aurę, tak, czyli nasz potencjał, wpływać, co szkodzi, co nie szkodzi, co ludziom się sprawdzało, nie sprawdzało, ale w tym kontekście też, że tu nie szkoda czasu na to marnować, bo to znowu jest nie do końca widać, żeby to działało tak zwanie na ludzi, że szukajcie czegoś innego też, tak? Odkopcie być może coś, co było w przeszłości, było dobre, tylko z jakichś powodów być może nie za szybko takie y, rezultaty ty, ty, takie były, jak ludzie oczekiwali. Kiedyś ludzie mieli większą cierpliwość, a dzisiaj musi być szybko, zaraz i natychmiast, tak? O. No.
I tak jakby nie widzą, czy to dla nas zdrowe, czy niezdrowe. Nowalijki musimy iść przez, jeść przez cały rok, tak? O. A nie, że tak jak w tym w serialu o Podlasiu, tak? Czy w filmie całym. Tak? My jemy zimą kapustkę kiszoną, tak? Ogóreczki kiszone, a na wiosnę jemy sałatkę i tam szczypiorek, tak? O. I niektórym, no już jesteśmy przyzwyczajeni, że wszystko jest cały czas też, tak? Ale generalnie nie wszyscy, niektórym to nie służy. No dobrze, wracając też tak, bo tu ta dygresja tak się rozszerzyła na szerszy kontekst, ten przykład. Natomiast tak jakby to jest pokazane tak zwanie ryb, bądźcie ostrożne z tym, co przedstawiacie, trzeba dużo strategii, mieć świadomość też tak, do jakiej grupy wchodzicie, że w swoim świecie, w tym, co wy robicie, jak wy robicie, możecie pewne rzeczy, pewne opcje zastosować. Ale jeśli wyjdziecie do innych z czymś, to niekoniecznie to się sprawdzi. Jeszcze powiedzą, że jesteście głupi z czymś, albo zepsują waszą metodę, powiedzą, że nie działa przez was, tak? O. Więc generalnie to podzielenie się kolektywne ze wszystkimi też, tak? Dziesiątka monet, dziesiątka kielichów odwrócona też, tak? Na plusie podpowiedź, tak? Żeby ten twój świat się, rybko kochana, nie, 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 nie ubrudził, nie zniszczył też, tak? To trzeba tak zwanie dwa akwaria <laughs> mieć, tak? Albo wychodzić i, i, i szybko wracać też do swojej po prostu opcji. Dozować też tak jakby siebie i innych też, tak? Sąd Boży też, tak? Energia po prostu. Królowa monet też, tak? Gdzie trzeba patrzeć, żeby czegoś nie stracić, albo inni dasz coś innym, a oni nie umieją tego użyć do końca, bo nie posłuchali, co z tym po prostu tak zwanie zrobić. Kolektywne energie. Dlaczego kolektywne? Bo ludzie cię nie słuchają, nie skupiają się, zwłaszcza młodzi, słuchają tylko do pewnej opcji, a resztę tak zwanie... To znowu ja też przeżywałam ostatnio tak, tak. Masę sytuacji, w których człowiek nie dosłuchał do końca i myślał, a skąd się temu wzięło? Jak ten człowiek to zrozumiał w ogóle, tak? Albo już na końcu to nie słuchał, tak? O. Nie przyjmuje bodźców też, tak? Ale inne bodźce wrzuca się też, tak? I przyzwyczajeni są na krótkie bodźce przez te krótkie filmiki. Wtedy dużo można. No i dużo można się nażreć chipsów, tak? Ale co to da? Potem się dziwić, że dupa rośnie, tak? O. <clears throat> To już taki najprostszy i taki z grubej rury i prostacki po prostu porównanie, ale tak, na, żeby się nie rozwlekać, tak? Czyli to, jak ludzie po prostu, i tak jakby to jest ten aspekt tutaj, tak, że nie ty, bo to jest tak jakby co, coś, co będzie okazało, że to ty, droga rybko, też tak nie powiedziałaś, nie powiedziałeś, nie wyjaśniłeś, nie, u ciebie się udaje, a u innych po prostu się nie udaje też tak, zwalenie po prostu winy też tak, tak jakby w tej po prostu, trzeba być po prostu ostrożnym. Dlatego zaangażowanie, tak, i tutaj chodzi o zaangażowanie w pewne rzeczy, albo zrobisz coś po trochę, po cichu i tak zwanie pomożesz coś zrobić, na zasadzie niech reszta sobie radzi, zostawisz ich z tym, nie zawsze to musi być po cichu, ale zrobię, tylko tyle mogę, na tyle jestem i mam swoje sprawy, tak? Albo też tak jakby eremita, eremita idzie z boku, tak? Pokazuje, ale trzyma się swojego po prostu tak zwanie świata, swojej, czy trzyma bezpieczny dystans. Kiedy jesteście gotowi, to ja przyjdę, opowiem wam tą historię. Dzisiaj żaden bard, żaden wędrowiec, który przychodzi i opowiada o czymś, <laughs> czy Jezus przyjdzie, czy dobre kosmity przyjdą, nikt nie będzie chciał ich słuchać też, tak? Bo wszyscy będą oczekiwali, niech nam do głowy wciśnie, tak? Ale każdy chce być indywidualnością i ach, historię można opowiadać.
W nieskończoność. Natomiast ten eremita, słuchajcie, tutaj mówi, jestem po prostu z boku, patrzę, wiem, że jesteście, ja jestem, wy widzicie, daję wam jakieś takie poczucie, mamy poczucie siebie nawzajem, co najmniej, tak? Albo w tym momencie ja tutaj zachodzę, dzielę się światem, swoimi doświadczeniami, umiejętnościami, przynoszę nowinki, umiejętności, tak? W zamian wy mnie nakarmicie, tak? A tutaj jeszcze po prostu potrafią zaprzeczyć. Znając ryby, to ryby powiedzą, a srał was pies, tak? Bo to jest tak jakby ta opcja, moja babunia, tak? I pójdą do swojego świata. One nie mają po prostu potrzeby, ale kiedy się wróci do nich powie, to tak wam <laughs> dołożą, że się, się zatrzęsie, tak? O. Bo one nie, u, ryby, dla, dla nich musi być świat przejrzysty też, tak? I ta cecha wasza, tak zwanie tutaj, może być niezrozumiała przez ludzi. Ten aspekt z waszych wielu różnych cech, tak? O. Czyli to jest coś takiego, jeśli chodzi o ten sygnifikator y, jako wy ryby, do całej reszty, to tutaj się odnosi to tak, że yy, no czasami niestety tak trzeba, tak? Trzeba być, zależy, co chcecie też uzyskać, tak? Bo tu jest tak jakby ta opcja pokazana w eremicie odwróconym. Ja pamiętam taki przykład z mojej babci, wam powiem, bo to cała filozofia życiowa. Ja dzięki niej nauczyłam się też mówić trudniejsze rzeczy z wiekiem, a niektórych po prostu tak, to jest z innego znaku aspektu, że już mnie tak zwanie nie zależy, tak zwanie. Tak zrozumieliście? Tak. Będzie dobrze? Będzie dobrze. No mogę powiedzieć, że będzie dobrze, tak? Jeszcze czasami coś dopowiem, tak? O. A tu jest coś takiego, kiedyś pamiętam właśnie moja taka sytuacja, babcia siedziała przed blokiem, przyszła sąsiadka i tam zaczęła coś mówić i ubolewać na tym, że jej mąż zmarł, tak? Mocno. Ale to jest, oni się znali całe życie, lata po prostu tam przeżyli i w pewnym momencie ona tak narzekała, że moja babcia już nie dała rady tego słuchać też, tak? Bo nic konstruktywnego, tak jakby tam już nie było, tylko takie zawodzenie nad czymś, co było bez sensu i powiedziała jej po prostu wprost, tak? O. Jeszcze niedawno mówiła pani, żeby on zdechł, tak? I tyle. Obraza boska przecież też, tak? No i tak nie powinno się chyba, tak? Ale jednocześnie czasami właśnie ryby są takie dosadne, tak zwanie, bo one nie dadzą też wejść i wprowadzić się nam jakby na mętne wody. No kurczę, znaczy bardziej nie wytłumaczę tego, tak? O. I ten aspekt właśnie takiego mówienia i tej reakcji, tu chciałam zwrócić uwagę na reakcję. Dlaczego? Że tutaj co będziecie po prostu tak zwanie przerabiać? Widzicie też, tak? Już co się po prostu tak zwanie dzieje, jak to funkcjonuje, czy ci ludzie są gotowi i świat jest gotowy na pewno wasz pomysł, na wasze prawdy, czy nie. I kiedy to powinno po prostu tak zwanie wyjść i przełożyć się też tak jakby na coś, o. I tutaj generalnie no mówię tak, jakby widzę, że coś podąża starymi po prostu tak zwanie ścieżkami, tak? I ta umiejętność tak zwanie y, powiedzenia, czy dania wskazówki na to, w jaki sposób się poruszać tak jakby po tym, tak? O. Król buław odwrócony zauważa też to, czego nie zauważają inni. Jakby to powiedzieć, tak? To są ci wszyscy, którzy zauważą jakiś błąd w projekcie.
Albo że coś po prostu, że to nie ma jakiejś logiki, tak? O, bo mówię, szybko zauważy, co idzie, płynie nie w tym kierunku, co może zawrócić. Tutaj percepcja rybna, tak zwanie, pomaga zapobiegać. I to jest też aspekt zapobiegania czegoś, otrzeźwienia się też, tak? Otrzeźwiamy się wodą też, tak? Przemywamy twarz, tak? To jest środowisko tak zwane. I król buław to jest wszystko, co wie, że widzimy, coś dzieje się nie tak, ale jeśli chodzi... I teraz tak, no tutaj niestety dla was, rybki, moi kochane, tylko wasze środowisko, bo tu nic jakby was, od was kolektywnie nie ma, tak jakby od was indywidualnie, tylko tak jakby kolektywnie w świecie, bo są dziesiątki też, tak? O. Natomiast wasz świat i inny jest rozdzielenie. Natomiast jest tak jakby ta opcja, jeśli chodzi o was, to możecie, w zależności jaką macie twardą dupę, przepraszam za to określenie, tak? Ale jesteście bardzo wrażliwi i od razu wychodzicie z pewną postawą, tak? Że jeżeli ludzie wiedzą, no to te szczęście tak zwanie i ten szczupak, co przynosi, tak zwanie ta złota rybka i te rybki, które przynoszą ścięcie, tak? I troszeczkę inaczej tak jakby funkcjonujecie. O. Dwa filmy poszły, słuchajcie, nie było, sprawdzam, teraz widzę w komputerze, a jeden mi sprawdza, już dwa procent sprawdziło, czyli coś powiedziałam i coś już z im, <laughs> to już nie wiadomo, czy dzisiaj w ogóle to po prostu wyjdzie. Także taka jest ta po prostu opcja tutaj też, tak w zależności jak będziecie reagować na reakcję ludzi, tutaj pokazuję nie reaguj, nie tłumacz się też, tak. Czasami być może właśnie to, co mi przyszedł akurat taki, mam też inne przykłady, kiedy ryby wychodzą, tłumaczą i tam. Natomiast tutaj generalnie pokazuję tak zwanie nie tłumacz się, nie wychodź też tak. I mam nadzieję, że te ryby, które to słuchają, to są rybami na tyle asertywnymi, pewnymi swojej siły, bo to jest, jeżeli nie jesteście na tym etapie uczenia się, bo jeżeli jesteście na, na etapie uczenia się o samych sobie, to będziecie się uczyć właśnie tego, że widzicie, że wasze środowisko to coś... Um, jest jakaś zaraza jakąś, nie wiem, toksyną, że to, to wasze środowisko się zamula też, tak? I musicie po prostu tak zwanie wyjść, ale musicie zakomunikować jasne, żeby też się nie zrozumieli, że uciekacie, to będzie dobrze, zostawię was z tym, tak? To jest takie, no dobrze, jeżeli tak uważacie, to jest tak jakby okej, tak? Uczenie się własnej po prostu tak zwanie siły, bo to jest wasze być albo nie być swojej prawdy. Wy też bez wody dużo nie, długo nie możecie wytrzymać też, tak? O, jeśli wyjdziecie, potrzebujecie bardzo dużego zaufania, wąskiego grona znajomych czy przyjaciół. I to nie jest taka po prostu wyjście takie bardzo mocno emocjonalne, rybne, bo tu jest za dużo po prostu tak zwanej wody, tylko pewnej tego takiego środowiska, takiej prawdy o sobie też, tak? O. No. To jest coś takiego, wszystkim innym powiecie, nie wiem, o, nie mogę was zaprosić, bo u mnie jest brudno. Większości ludziom nie można powiedzieć tak, że macie bałagan, a rybie można powiedzieć, słuchaj, ja mam tak zwanie posprzątane w domu i ryba zrozumie, że dla was, nawet jeżeli to nie jest ważne, w wypadku tak jakby tej, tej ryby na przykład może być tak jakby taka sytuacja, że ona nie będzie chciała w żaden sposób, sposób wejść i odczuć, dać wam odczuć. To jest taka wrażliwość też tak jakby ryb, bo one są tak zwane bardzo szybko, kiedy środowisko ich się, tak? I to jest tak jakby te opcje w kontakcie z zewnętrznym, wewnętrzną opcją. Powiem tylko, że ta trójka kielichów wskazuje, że być może, nie wiem, miesiąc, dwa i będzie bardziej wasz świat ważniejszy niż po prostu świat innych. Na razie wasze uczestnictwo w świecie zewnętrznym, czyli to, co robicie dla ludzi, dla innych, tak? To, co też finanse przynosi, albo konkret jakiś, tak? O.
I na razie tylko koło ludzi, więc takie poczucie trochę, chociaż ja nie wiem, czy ryby się czują kiedykolwiek samotne, chyba nie. I tak to. Mam nadzieję, że cokolwiek tu powiedziałam, okaże się dla Was pożyteczne na ten czas. Co to jeszcze znaczy, chciałabym dopowiedzieć, że jeżeli będziecie miał plany dla samych siebie, zrobienie jakieś, no to kiedy sami tak, ale kiedy będzie trzeba z ludźmi gdzieś pobyć, tak, czy z czymś, to może nie wychodzić, możecie się pobudzić, no ktoś się nie chce spotkać, o, ten ktoś nie chce ze mną mieć do czynienia, czy coś takiego. To jest takie na logikę, także nie zrażajcie się tym, zwłaszcza jeśli jesteście rybami nieprzepracowanymi, że ktoś może, nie wiem, nie chcieć, nie mieć dla was czasu, też tak, czymś, bo to sama ta energia taka ogólna, wasza dusza tak jakby decyduje, że ja idę po prostu sama, chcę pobyć sama w swoim świecie. O, tego ryby też dobrze w domach się po prostu tak zwanie czują, tak? O. No, to jest taka specyfika też, tak? O. Już mam dużo różnych cech fajnych o rybach, ale tu akurat nie ma takiej po prostu jakby aktywności, bo to jest królowa monet w rybach. One ryby chętnie dają, dzielą się, nic nie chcą w zamian, tak? O. To są taka energia po prostu, która jest tak jakby dbająca, ale to też nie jest na razie aktywne. I to można inaczej powiedzieć, to co widać wielowymiarowo też, tak, że ta energia chce coś dać, chce coś pokazać, chce coś tak zwanie no, wprowadzić lepszej jakości, jakby życiowej, pomysłowej też, tak. I to może być też tak właśnie, że chce, a tu generalnie ktoś nie zrozumie i tak będzie. Dzięki Bogu macie przepracowane ryby, te nieprzepracowane mogą mieć tak zwanie trudniej. Tak zwanie, bo masz coś dla innych i ludzie to wtedy ryby będziecie odczuwały na przykład yy, i zobaczcie też tak, jeśli będziecie odczuwały, jesteście silne i przepracowane, czy nie ma w jakimś zakresie jakichś niedociągnięć w obrębie tego, że zrozumiecie coś, albo ktoś okaże jakąś niewdzięczność wobec was, tak? Albo nie doceni czegoś, a wyście zrobili dużo, a on nie widzi w ogóle, że to jest dużo też, tak? Ten ktoś. Także, a nieprzepracowane ryby, no to tak tutaj emocjonalnie mogą odczuć pewien dyskomfort też, tak? O. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, jest dla was, czy będzie pożyteczne.